Ohayo Momośki, z tej strony Momo i w dzisiejszym filmiku otworzymy sobie moją paczkę z mangami. Jej! Na początku powiem, że to nie jest sponsorowany filmik, to nie jest reklama. Fajnie by było, żeby była, ale nie jest, nie jest. Powiem wam w tym filmiku, dlaczego lubię Waneko i to tak naprawdę z czystego serca, naprawdę. Także zaczynajmy, zaczynajmy. Biorę mój koci nożyk i rozpakujmy. Więc pokażę wam zawartość, jest bardzo ładnie zapakowana. Zamówiłam 3 mangi, jak na mnie to... Sieć. Karton ucieka. Jak na mnie to całkiem mało, ale powiem wam, że dodatki, które wydawnictwo Waneko dodaje do swoich mang na promocjach, są cudowne. Naprawdę są cudowne, więc sprawdźmy, co tutaj mi przyszło. Okej, zanim przejdę do dodatków, może omówię najpierw mangi, które zamówiłam. Więc jest to czwarty tom Citrus. Bardzo lubię tą serię i cieszę się, że w końcu mogłam sobie kupić ten czwarty tom. Naprawdę mało jest mang, które tak bardzo zachwycają mnie swoim designem, jak właśnie ta. No i powiem wam, że no po prostu jest śliczna. Zakochałam się w tej serii i no i co mogę wam powiedzieć? No polecam. Dla tej okładki wszystko. A zawartość równie dobra, więc polecam. Okej, co dalej? Pewnie jesteście ciekawi, więc tak. Kupiłam tom 5 i 6, Kasane. Moja przygoda z tą serią zaczęła się jeszcze sprzed sprzedaży, kiedy właśnie Waneko dołączyło do pierwszego tomu czerwoną szminkę. To jest jeden z przykładów dodatków Waneko. Naprawdę kocham, po prostu ogarnijcie to. Kupujecie sobie mangę, pierwszy tom i dostajecie pomadkę, dostajecie szminkę, dosłownie, w sumie to nie jest pomadka, to jest szminka, dostajecie szminkę z mangą. Hit! I naprawdę powiem wam, że to jest moja jedna z ulubionych szminek, ponieważ ten kolor jest naprawdę super. Jeżeli chodzi o tą serię, tak o fabułę, to jest jedyna w swoim rodzaju. Nigdy nie przeczytałam czegoś, co choć trochę przypominałoby Kasanę i nigdy nie oglądałam czegoś, co choć trochę przypominałoby Kasanę. Więc powiem wam, że jeżeli lubicie taki klimat tajemnicy, mroku i zagadek i takiego knucia, to wam się to spodoba. To wam się to spodoba, bo ja to kupiłam na początku i byłam jak okej, dobra, zobaczymy, co to jest. I później tak czytam i sobie myślę, wow, ja chcę więcej. I to ma chyba z 12 tomów, jeżeli się nie mylę, więc jeszcze trochę mi zostało, ale naprawdę uwielbiam, uwielbiam tą serię mang. Okej, i teraz przejdźmy do dodatków, czyli do tego, co lubię z Waneko chyba najbardziej. Na początku sprawdźmy, kto przygotowywał mi paczkę.
Wiki! Dzięki Wiki za przygotowanie mi paczki. Bardzo ładnie. Okej. Oczywiście na początku mamy tutaj informacje różne, zakładki. I tak, okej. Do Kasane, do jednej z mang była dołączona pocztówka. Piękna jest, wow. Kurde. Normalnie bym to oprawiła w ramkę. Świetne. I dalej do dwóch mang były dołączone plakaty. Dwa plakaty, po prostu, dwa plakaty. Sprawdźmy pierwszy. O wow. To jest plakat z Citrus. No powiem wam, ale slejuje. O kurde. Wow. Naprawdę, naprawdę ładne. Naprawdę ładne. Citrus Plus, twoje grafiki są świetne. Proszę, więcej takich. Świetne są, kocham. I drugi plakat był właśnie od mangi z Kasane, także sprawdźmy. <laughs> Oh my god, ale śliczne! Look at this! Oh, damn! I'm in love! No świetne to jest, no po prostu przepiękne. Podsumowując, dlaczego lubię Waneko? Na Waneko macie świetne promocje, są mangi, które możecie dostać za 5 zł, za 10 zł. Kiedyś pamiętam, że kupiłam Mirai Nikki, już takie pojedyncze tomy za 5 zł za jedną mangę. 5 zł za jedną mangę, rozumiecie to? Hit. Po prostu, no, wzięłam wszystkie <laughs> z Mirai Nikki, jakie tam były dostępne. Kolejny plus. Często są promocje, naprawdę bardzo często są promocje i do mang z wydawnictwa właśnie Waneko, bo na sklepie Waneko są mangi z wydawnictwa Waneko i tam są właśnie te dodatki. Są plakaty, są pocztówki, są karty, różne rzeczy. I możecie też kupować sobie mangi przedpremierowo właśnie z dodatkami też. Albo takie, jak to się nazywa? Zabrakło mi słowa. No, że macie parę mang różnych tomów w takim jednym paku. Parę mang w jednym momencie możecie kupić naraz. I zapłacić trochę taniej niż jakbyście mieli kupywać te tomy oddzielnie. Tak. Na Waneko jest też jedzonko, więc super. I często są na to jedzonko promocje, zwłaszcza przed jakimiś świętami albo w trakcie trwania jakichś świąt. Pamiętam, że na Dzień Dziecka była naprawdę fajna promocja na jedzenie.
Więc też spoko. Waneko ukradło mi serce za promocję, wyprzedaże i dodatki. I mówię to naprawdę szczerze. No, co mogę wam powiedzieć? Mogę wam jeszcze tylko wspomnieć, że z tego, co pamiętam, jeżeli chcecie, żeby wam paczka przyszła do świąt, to musicie do 9 grudnia zamówić i przyjdzie. Ja zamówiłam moją paczkę czwartek, jest sobota dzisiaj i doszła mi do paczkomatu. Więc nie zastanawiajcie się, jeżeli macie jakiegoś znajomego, no jakiegoś animiarza takiego z czystej krwi, to wiecie, gdzie mu coś kupić. Na pewno będzie szczęśliwy, zwłaszcza jak dostanie mangę z plakatem. No ja bym, nie wiem, chyba się popłakała ze szczęścia. <laughs> I to chyba tyle. Jestem w szoku, że mi się udało wstawić filmik przed brzoskwinką. Jej! Chyba to wstawię 6 grudnia, tak około 6 grudnia, więc miłych Mikołajek. Anyway, じゃまたね.